Cześć kochani, witajcie! Wszyscy jesteście tacy słodcy. Cieszę się, że udzielacie się na kanale. Cieszę się, że o, orchidea czaderska Allvena, o serduszka, kochana moja. Marta, takie same odczucia miałam, będąc 5 lat na weganizmie i to dosłownie w tej samej kolejności. Dużo można wypisać na ten temat. Wiem, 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 wiem. Mam nadzieję, że to info w ogóle, że weganizm jest nieracjonalny, pójdzie w eter, pójdzie w świat, dlatego że za dużo młodych dziewczyn ryzykuje życiem. Naprawdę, to jest bardzo poważna sprawa. Dodatkowa informacja dla tych, którzy potrzebują. Odnośnie łapki i ręczniczka. Kochani moi, tych dobroci można używać na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że moczymy ręczniczek, nakładamy żel na niego i wtedy się myjemy. Możemy też wymyć twarz, nie ma problemu. Albo druga opcja, mydlimy się rękami i wtedy dopiero wycieramy się zmoczonym ręczniczkiem. Ale jedna i druga opcja jest rewelacyjna. I tak, i tak będziecie mieli wspaniałą, delikatną skórę. Chodźcie ze mną i zdradzę Wam kilka sekretów na szczupłą sylwetkę i płaski brzuch. To co? Idziemy do kuchni? Zapraszam! Że jeżeli chcecie mieć powiadomienia o tym, że umieściłam nowy film na kanale, to koniecznie musicie subskrybować ten kanał i wciśnijcie dzwoneczek. Wtedy będziecie wiedzieć, kiedy nagrałam. Jeżeli nie jesteście na Instagramie, to wbijajcie na Insta, naprawdę, bo tam sobie wtedy dyskutujemy w DM-ach, możemy sobie prywatnie podyskutować i porozmawiać o wszystkim. Wtedy mogę Wam poradzić, mogę Was wysłuchać, możecie się wypłakać, możecie się wyśmiać, cokolwiek chcecie. Kochane moje, jestem tutaj dla Was. Widzicie, sprzątnę sobie tutaj trochę, odłożę durszlak, tego kupiłam w Ikea i to jest durszlak, który mi przypomina ten durszlak mojej mamy i czuję się, jakbym była u siebie w Polsce. Natomiast teraz szybko przetrę blat, bo oczywiście u mnie nic nie jest kombinowane, no to jest prawdziwe życie. Jest woda, coś się zachlapało, tak to jest. Co Wam chciałam pokazać dzisiaj, moi kochani, to są podstawy, bez których tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przeżyć. Tutaj mamy taką podstawę, jeżeli chodzi o francuską kuchnię i w ogóle ogólnie o kuchnię światową. Pyszny i pachnący chlebek. Zobaczcie, jak wygląda bagietka w środku. Ta bagietka jest niby taka mączniasta, taka, wiecie, mięsista, ale są w niej mimo wszystko dziury. Im więcej ma chleb dziur w środku, tym będzie bardziej lekkostrawny. To jest porcja chleba, którą powinniśmy jeść codziennie.
<laughs> Widzicie, nie tylko karpie lubią chleb, my też. Inna rzecz, którą my zawsze z Ksawierem mamy w kuchni i bez której ja nie wyobrażam sobie życia, to są jajka. Jajka można trzymać na zewnątrz i można je trzymać w lodówce, jak się chce. Dlaczego ja zachęcam Was do jedzenia jajek? Dlatego, że po pierwsze jajka są bardzo łatwe do przygotowania, każdy może sobie zrobić omlet, każdy może sobie zrobić jajko sadzone, może je wrzucić do wody i ugotować na twardo albo na miękko, jak się chce. Druga rzecz, jaka jest fajna z jajkami, to jest taka, że one są naszpikowane biotyną i naszpikowane są takimi wartościami odżywczymi, które nam są niezbędne do przeżycia. Któraś z Was kiedyś zauważyła, że moje włosy bardzo szybko rosną? To jest na pewno odpowiedź na to, bo ja jem bardzo dużo jajek. Nie martwcie się o cholesterol, nie martwcie się o Alzheimera, jedzcie jajka i zobaczycie, że dożyjecie setki. Naprawdę. Inna rzecz, która jest bardzo ważna w mojej polsko-francuskiej kuchni, cebula, bez względu na to, jaka ona będzie, w każdej postaci, młoda, stara, czerwona, biała, zielona, malutka cebulka, może być eszalotka, może być na przykład, nie wiem, czy tutaj mam cebulki, chyba nie mam już. Są takie malutkie cebulki koktajlowe, które używa się bardzo często do sosów, które dodają niesamowitego smaku naszym produktom. Misiu, ça suffit, Minkie. Stop. Stop. Zawsze musisz czekać. Ale mi zaschło w gardle. Chcecie wody? Poczęstować Was moją wodą prosto z lodówy? Nie za dużo lodu, bo będzie za zimna woda. Nie ma to jak zwykła woda z kostkami lodu. Wasze zdrówko! O czym to ja mówiłam? Tak, czosnek. Kochani moi, czosnek jest wspaniały dla zdrowia pod każdą postacią. On może być gotowany, on może być pieczony, on może być surowy. Rewelacja. Kiedyś ja czosnku nie znosiłam, nie trawiłam. Pamiętam, że jak byłam chora, moja mama zmuszała mnie do jedzenia surowego czosnku. Tylko że wiecie co? Właśnie, problem był w tym zmuszaniu. Moja mama na pewno chciała bardzo dobrze zrobić, ale może zabrała się do tego w trochę kiepski sposób. Dlatego, że mama co mi robiła, to kładła mi plasterki surowego czosnku na kanapce albo serwowała nam surowy czosnek w mleku. I to było ohydne. I wiecie co? Ja do tej pory tego nie robię.
Nie jestem w stanie przełknąć czosnku z mlekiem, ani czosnku na kanapce. Jeden ząbek czosnku, obieram go ze skórki, wkładam go do wyciskarki, tak? Czy przeciskarki, nie wiem, jak to się nazywa. Piszcie w komentarzach, oczywiście pomoc się przyda. I wtedy dodaję to do jedzenia pod koniec gotowania, czyli jak już praktycznie moje jadło jest przygotowane. Czy to byłby stek, czy to byłoby bolognese, czy cokolwiek. I wiecie, że taki jeden ząbek czosnku, on tak dodaje smaku. Jedzenie jest normalnie 10 razy lepsze. Naprawdę. Używajcie czosnku. Kto by pomyślał, że taki śmierdzący słodziak jest w stanie uratować nam życie albo sprawić, że będziemy żyli bardzo długo? Kontynuujemy. Inna rzecz, którą ja zawsze mam w kuchni, to są pomidory. Pomidory takie piękne, czerwone. Zobaczcie, czerwone pomidory. Słuchajcie, pomidory to jest takie poliwalentne warzywo. Jak się mówi poliwalentne? Piszcie mi w komentarzach. Takie do wielu zadań, tak? Można z tego robić sosy, można je jeść na surowo, można je zapiekać, można je nadziewać. Z pomidorów tak naprawdę można wyczarować wszystko. Więc dlatego ja te pomidory mam zawsze u siebie. Kiedyś słyszałam, że wszyscy powinni jeść keczup, bo w keczupie znajdują się substancje, które są niezbędne dla nas do przeżycia. Wydaje mi się, że tu chodzi o... Być może to jest leptyna, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa, ale jest jedna substancja, która wydziela się podczas gotowania pomidorów i ta substancja jest dla nas niezbędna. I ta substancja znajduje się tylko i wyłącznie w pieczonych albo gotowanych pomidorach. Dlatego, że ta substancja tworzy się podczas kiedy pomidory zostaną poddane obróbce termicznej. A ja tak się zastanowiłam nad tym i tak sobie pomyślałam, dziwne, Francuzi w ogóle nie jedzą keczupu. Naprawdę. Francuzi preferują majonez. To pewnie dlatego, że Francuzi na co dzień jedzą pomidory i jedzą ich bardzo dużo. I często te pomidory lądują w każdym zapiekanym daniu, w każdym jakimś takim gotowanym daniu. Tym bardziej, że Francuzi nie lubią dolewać do jedzenia wody. Oni wolą dodać pomidory. Pomidory mają w sobie wodę, ale mają w sobie też smak. Ja uważam, że w Polsce je się bardzo dużo keczupu. Natomiast pomidorów nie używa się aż tak bardzo w polskiej kuchni. Tym bardziej, że kiedy jemy tak naprawdę pomidory? Kiedy robimy jakąś sałatkę, albo na przykład kiedy robimy sobie sos bolognese. Ale rzadko Polakowi przyjdzie na myśl, żeby takiego pomidorka wrzucić sobie, kiedy robi jakąś pieczeń. Kiedy na przykład robimy kurczaka. Kolejna rzecz to owoce. Moja pyszka pochodzi z Drôme Provençale. Tutaj macie takie fajne drapeau, czyli flagę bleu, blanc, rouge, niebieski, biały, czerwony.
Nie ma takiego dnia, w którym Francuz nie zjadłby chociaż jednego owoca. Nie ma takiej opcji. Jeżeli nie ma owoców na śniadanie, to on wypije sok pomarańczowy albo sok jabłkowy. Oni mają chyzia na tym punkcie. I wiecie, powiem Wam tak, że owoce są bardzo proste w obsłudze. Wystarczy je zebrać z drzewa, umyć i zjeść. Tyle. Tym bardziej, że kiedy z Xavierem zdecydowaliśmy, że wybudujemy dom, kupiliśmy działkę i ta działka nasza ma około 15-16 arów. Ja wiedziałam, że ja tą działkę przemienię w istny sad. My będziemy mieli drzewa owocowe wszędzie, krzewy owocowe wszędzie. Ja chcę mieć wszystkiego pod dostatkiem, dlatego że takie typowo angielskie ogrody. Wiecie, tutaj jakiś żywopłotek, tutaj coś tam, mnie to w ogóle nie interesuje. Wiecie, ile kosztuje kawałek ziemi? Nie mówię tutaj o kosztach w Polsce. Tu we Francji, w Alzacji, to jest po prostu hors de prix. Dlatego ja nie wyobrażam sobie kupić kawałek ziemi i na nim sadzić krzewy, które w ogóle do niczego mi nie służą. Tylko po to, żeby ładnie to wyglądało i żeby sąsiedzi na to patrzyli. Nie cierpię tego! Ja uważam, że ziemia musi na nas pracować, dlatego jeżeli mamy nawet bardzo skromny kawałeczek ziemi, to sadźmy drzewa i krzewy, które dadzą nam życie. Jakieś potaże, jakieś takie ogródki, gdzie będziemy mieli cukinie, pomidory, ogórki. To jest przecież życie. Wiecie, co jest najlepsze? Wyjść z domu w podomce, wziąć sobie koszyczek i pójść sobie na zakupy we własnym ogrodzie. To jest taki luksus. Naprawdę, zachęcam Was do tego. Tym bardziej, że tu przejdę już do innego tematu, ale też związany z jedzeniem. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju przyprawy świeże, mięta, bazylia, oregano, estragon, tego typu rzeczy, one rosną jak grzyby po deszczu. One aż się proszą, żeby włożyć je do ziemi, podlać i położyć je w takim miejscu, gdzie nie będą miały ani za gorąco, ani za zimno, wiecie? Odnośnie wody. Jeżeli chcecie mieć płaski brzuch, to pijcie bardzo dużo wody. Pijcie przed posiłkiem, pijcie po posiłku, unikajcie wody podczas posiłku i wtedy będziecie czuć się najlepiej. Tak jak ostatnio nam tutaj napisała w komentarzu jedna z Was, wy, którzy śledzicie ten kanał, wy jesteście normalnie ludźmi ekstra inteligentnymi. Ja jestem taka dumna z tego, że pod moimi filmikami ludzie są tak w ogóle inteligentni, jacyś tacy rozumni, serdeczni. Tu się zbiera istna inteligencja, więc kontynuujemy. My Music Flash pisze nam tak. Dodam jeszcze, że Polacy i większość świata mają zły zwyczaj mieszania. Dla większości ludzi to normalne, żeby łączyć ziemniaki z mięsem i warzywami. A do tego popijać jakimś napojem. To jest dramat dla naszego układu trawienia. Jestem dokładnie tego samego zdania co ty. Uważam, że coś się dziwnego dzieje w żołądku, kiedy jemy mięso i ziemniaki.
Nawet jeżeli zjemy tego mało, ja mam zawsze wydęty brzuch. Pierwsza zasada. Nie powinno się mieszać mięsa z węglowodanami. Lepiej zjeść, jak mówisz, mięso plus warzywka. Jestem totalnie zdania, że mięso i warzywa trawimy bez problemu. Druga zasada. Nie wolno popijać podczas jedzenia. Wtedy rozcieńczamy soki żołądkowe i źle trawimy. Stąd bulgotanie, wzdęcia. Pijemy minimum pół godziny przed posiłkiem lub minimum godzinę po posiłku. Buziaki. Kochana, dziękuję Ci za komentarz. Słuchajcie, tak. Totalna racja. Kiedyś oglądałam jakiś interwiu z Mają Sablewską i widzicie, Maja Sablewska bardzo dużo schudła. I ona bardzo często mówiła właśnie, że ona nie łączy posiłków z napojami. Kiedy je, to je, a kiedy pije, to pije. Wiecie, coś w tym jest. Dlatego, jeżeli chcecie mieć płaski brzuch, to zwróćcie uwagę na to, czy popijacie i co popijacie. Natomiast jeżeli jest taka sytuacja, że jesz coś kopiastego i bardzo przy tym jesteś spragniona, to ja bym wypiła odrobinę wody gazowanej. Dlatego, że słyszałam, że woda gazowana usprawnia trawienie. Nie wiem, czy dokładnie tak jest. Co macie na ten temat do powiedzenia? Piszcie w komentarzach. Białko jest tak ważne dla naszego zdrowia. Białko to mięśnie, a mięśnie to długie życie. Im bardziej ćwiczymy mięśnie, im bardziej te mięśnie mamy wyrobione, tym dłużej będziemy żyć. To jest naprawdę sekret na długowieczność, wiecie? Dlatego ja uważam, że dzień bez białka jest dniem straconym. Może być tak, że na przykład w południe albo o godzinie, jak wyjecie o godzinie 14, macie ochotę na coś warzywnego. Jakieś warzywka, zrobić sobie jakieś leczo, zjeść sobie jakąś zupkę warzywną, coś w tym stylu. Nie ma problemu. Ale już wieczorem powinniśmy zjeść kawałek mięsa, albo kawałek ryby, albo jakieś owoce morza. Bardzo cieszę się, że jest taka moda na zdrowe żywienie. Ale zauważyłam, że jak zwykle z wszystkimi modami bywa, one lubią iść w zupełnie dziwnym kierunku. Zwróćmy uwagę na to, że często ludzie popadają ze skrajności w skrajność. Albo jedzą takie właśnie bardzo ciężkie potrawy tradycyjne, które przygotowuje się godzinami i które są takie czasochłonne i w ogóle wymagają od nas ogromnego poświęcenia. Wydaje nam się, że żeby żyć zdrowo, musimy próbować wszelkich specyfików. Jednym z takich specyfików jest nieszczęsna quinoa. Kochani moi, powiem Wam tak i możecie się ze mną nie zgadzać. Wydaje mi się, że quinoa jest najlepszym jedzeniem dla ptaków. Dlatego, że ona nie ma żadnego smaku. Wiecie? I jak się ją je, nawet jeżeli się ją doprawi, to ona jest taka dziwna.
I nasze ciało albo nasz organizm nie ma tak naprawdę ochoty jej jeść. W zdrowej żywności tego typu wynalazków jest od groma. Ja bardzo lubię awokado, dlatego że ja bardzo lubię kuchnię meksykańską. Ale na przykład mój Xavier tego nie trawi. Mimo że w kuchni francuskiej jest taki przepis na krewetki z awokado. On tego nie znosi, wiecie? I to też zależy od ludzi. Ja na przykład awokado będę lubić, ale uważam, że na toście z awokado ja nie przeżyję. Nie jestem w stanie. Ja muszę mieć do tego mięso. Ja muszę mieć do tego coś treściwego. <laughs> Tak to się mówi po staropolsku, tak. Trzeba nam coś treściwego, bo inaczej padniemy. We Francji mówi się, że coś tient au corps, czyli coś trzyma się ciała. Jeżeli trzyma się ciała, to znaczy, że coś jest pożywne i nas tak, wiecie, wypełni, że przez wiele, wiele godzin my nie czujemy głodu i czujemy się syci. Dla mnie takim testerem jest Xavier. I mój Xavier je coś, potem idzie do pracy i kiedy wraca, ja już po jego twarzy widzę, że coś przeszło albo coś nie przeszło. I jeżeli na przykład zaserwuję mu jakieś takie właśnie bardzo lekkie danko, to on mi powie: o, nie mogłem dotrwać do końca, ale mi normalnie się ziewało, źle się czułem, stąpałem z nogi na nogę, po prostu okropnie. A jak sobie zje kawał mięcha, to już po prostu Micha mu się jarzy i Xaviera nie widać przez 8 godzin, przez 8 godzin on jest syty chłopak. Tak to zawsze jest. W kolejnych odcinkach będziemy razem gotować, natomiast teraz chciałam Wam pokazać to, co jest bardzo ważne we francuskiej kuchni i to, co powinniście sobie zakupić. To jest olej. Potrzebny Wam jest olej. Może być słonecznikowy, może być kolza, jaki zwykły. Taki jasny olej. Oliwa z oliwek, bo na tym też będziemy gotować. Pełnotłuste masło. Kiedy wybieracie w sklepie masło, to patrzcie na etykietkę i musi tutaj się znaleźć tłuszcze. Musi być 82 gramy minimum tłuszczu na 250 gramów masełka. Jeżeli będzie mniej niż 82 gramy, to znaczy, że masło jest kombinowane. Śmietana pełnotłusta, 30. Jeżeli natraficie na 35, to od razu ją kupujcie, bo warta jest każdego centa. Śmietana im tłustsza, tym lepsza. Nie bierzcie żadnych légère, nie bierzcie jakichś takich odtłuszczonych, to jest masakra dla zdrowia. I musztarda. A, jeszcze zapomniałam jedną rzecz. Ocet, ocet! Tutaj mam ocet miodowy, który jest bardzo popularny w Alzacji. Natomiast Wy nie musicie używać tego octu. Możecie sobie użyć ocet jabłkowy, możecie użyć sobie ocet winny, jaki tylko chcecie. Wszelkie rodzaje octów są mile widziane, bo ocet to jest taka podstawa. Tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Będziemy razem gotować, moi kochani, więc przygotujcie się na to. Dam Wam tajniki francuskiej kuchni i pokażę Wam, jak jeść, co jeść, ile jeść, aby być zdrowym, szczupłym i mieć nieposkromioną ilość energii, jak Allvena. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki!